Dolnośląski Inspektorat Ochrony Zwierząt zamyka swoją działalność. Taka informacja pojawiła się w minioną środę. Chodziło o 100 tysięcy złotych długu.
Były to zadłużenia u lekarzy weterynarii, były to opłaty związane z eksploatacją, związane z energią elektryczną, z wodą. No i musieliśmy po prostu uzbierać te pieniądze.
Pomogli internauci, w ciągu doby zebrano potrzebną sumę. Jednak jak podkreślają inspektorzy, to kropla w morzu potrzeb. Miesięcznie potrzebują 150 tysięcy złotych.
Koszty administracyjne, koszty energii, koszty mediów wynoszą nas średnio około 35 tysięcy złotych miesięcznie. Do tego mamy zobowiązania na zakup naszego ośrodka nowego, a więc jest to rata kredytu, która wynosi 26 tysięcy złotych miesięcznie. Reszta to są koszty weterynarza, więc jest to niemalże 100 tysięcy złotych miesięcznie.
To, że my spłacimy ten dług, który jest, to nie znaczy, że za miesiąc, za dwa nie będzie kolejnego długu, który trzeba będzie spłacić.
A zwierząt w azylu w Dziwiszowie przybywa. Skrajnie zaniedbanych, katowanych czy przewlekle chorych. Jest ich tu blisko 70. Tu odzyskują spokój i wracają do zdrowia. Jednak nawet na najmniejsze działanie potrzebne są pieniądze.
Leki są bardzo drogie, operacje są drogie, mamy zwierzęta sparaliżowane, gdzie te koszty są porażające. Przecież zwierzęta mamy też w klinikach rehabilitacyjnych. Taki koszt jednego psa 1500 zł tygodniowo.
Inspektorzy dziennie otrzymują około 50 zgłoszeń. Miesięcznie interweniują 100 razy. Jednak jak mówią, tak złego roku jak ten miniony jeszcze nie było.
W tym roku kwarantanny pojawiło się bardzo dużo takiego znęcania typowo fizycznego, czyli bicia, katowania, przypalania.
Potrzeby azylu w Dziwiszowie są ogromne i choć ludzie dobrej woli pomagają jak mogą,
Zostały nam przekazane piecyki, które mają nam pomóc w ogrzaniu korytarzy, więc tu jest naprawdę ogromna pomoc. Wczoraj był przywieziony do nas transport opału.
to bez pieniędzy, nawet z wielkim zaangażowaniem wolontariuszy, przytulisko w Dziwiszowie, jak i powstające w Pietrzykowie, nie będzie mogło funkcjonować. Inspektorzy apelują.
Ratujcie, adoptujcie zwierzęta. To jest bardzo ważna, istotna sprawa. I jeszcze jedno. Sterylizacja, sterylizacja, jeszcze raz sterylizacja.
Dolnośląski Inspektorat Ochrony Zwierząt jest już organizacją pożytku publicznego. W ciągu 5 lat działalności uratował ponad 5 tysięcy zwierząt. Część z nich znalazła nowy dom.